Nasza Matko, jako przedstawiciele wspólnot męskich stoimy przed Tobą i pragniemy odnowić jasnogórskie śluby mężczyzn. Przyrzekamy uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim i Twojego Syna w naszym życiu osobistym, rodzinnym, narodowym i społecznym. Królowo Polski, przyrzekamy.
Matko Łaski Bożej, przyrzekamy Ci strzec daru łaski w naszych rodzinach jako źródła Bożego życia. Pragniemy, aby każdy z nas trwał
Królowanie Syna Twego, Jezusa Chrystusa, bronić czci imienia Bożego, wszczepiać w umysły i serca dzieci ducha Ewangelii i miłości ku Tobie, strzec prawa Bożego, obyczajów chrześcijańskich i ojczystych. Przyrzekamy Ci wychować młode pokolenie w wierności Chrystusowi, bronić go przed bezbożnictwem i zepsuciem i otoczyć czujną opieką rodzicielską. Królowo Polski, przyrzekamy.
Zwierciadło sprawiedliwości. Przyrzekamy dzielić się między sobą ochotnie plonami ziemi i owocami pracy, aby pod wspólnym dachem domostwa naszego nie było głodnych, bezdomnych i płaczących. Królowo Polski, przyrzekamy.
Zwycięska Pani Jasnogórska, przyrzekamy stoczyć pod Twoim sztandarem bój z naszymi wadami narodowymi. Przyrzekamy wypowiedzieć walkę lenistwu i lekkomyślności, marnotrawstwu, pijaństwu i rozwiązłości. Przyrzekamy zdobywać cnoty wierności i sumienności, pracowitości i oszczędności, wyrzeczenia się siebie i wzajemnego poszanowania, miłości i sprawiedliwości społecznej. Królowo Polski,
Królowo Polski, ponawiamy śluby ojców naszych i przyrzekamy umacniać i szerzyć w sercach naszych cześć Twoją i nabożeństwo do Ciebie. Przyrzekamy Ci iść w ślady Twoich cnót i z Twoją pomocą wprowadzać w życie nasze przyrzeczenia. Królowo Polski,
Duchu Święty, umocnij naszą męskość, wzmocnij naszą odwagę, byśmy na wzór świętego Józefa brali odpowiedzialność za tych, których Bóg powierzył naszej opiece, byśmy prowadzili ich do Boga, chronili i zaopatrywali. Amen.